No, księżyc jest, że zachodzi. Wcześniej był wyżej oczywiście. Ale postanowiłem go nagrać, zanim będzie za późno jak coś. Jest na horyzoncie, więc jest jasno i chyba go nie widać za bardzo. Czy jak? Nie no. Nie będę pogarszał sytuacji, bo tak go będzie słabiej widać. Tutaj jest, no nie? Jak coś, to tylko mówię, żeby nie było. No, jasny jest horyzont, więc trudno go będzie zauważyć w takim stanie, jakim on teraz jest. W każdym razie nagrałem drugą część poprzedniego odcinku, odcinka, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, bo chyba tutaj już nie ma innego co nagrywać, nie? No właśnie.